Chciałbym jeszcze Państwu pokazać taki przyrząd do ustawienia naprężenia w bębenku. No ja ustawiam mniej więcej generalnie tak, że bębenek musi swoją wagę troszeczkę utrzymać. Tu jest oryginalnie ustawiona w fabryce bębenek, jest troszeczkę naprężenie większe, dlatego chciałbym pokazać, jak fabrycznie ustawiony jest w Juki. Jest to taki specjalny przyrząd do pomiaru naprężeń w bębenku, można u nas go zakupić. Generalnie służy do regulowania naprężeń w hafciarkach, ale równie dobrze sprawdza się przy stebnówce, to nie ma żadnego znaczenia. Chodzi o, o kształt bębenka. Teraz wpinamy go tak tym, tą górą, gdzie normalnie tym elementem takim zaczaskowym wychodzącym o górę. Tu mamy dojście do, jeżeli byśmy chcieli coś regulować śrubokrętem do, do śrubek do naprężenia. Teraz robimy tak, tak. Tu jest taki element i ciągniemy i nam pokazuje wartość, jaką jest, jest e, ustawiony. Teraz mamy około dwieście pięćdziesiąt, to jest milinewtonów chyba. Tak, przytrzymuję sobie. Widać, że on, jak przytrzymam, troszeczkę wysuwa. I teraz mi pokaże miejsce, na którym się zatrzyma. Pokazało dwieście dziesięć. Podejrzewam, że on będzie się jeszcze troszeczkę wysuwał, ale przyjmijmy, że dwieście milinewtonów. Jeżeli byśmy chcieli coś regulować, ustawić, to wtedy możemy sobie znowu podregulować, przeciągnąć i znowuż nam wskaże te ustawienie, jakie jest prawidłowe. I tak jest fabrycznie. Ja podejrzewam, żebym pewnie, możemy spróbować tak jak ja bym ustawił, znając mnie troszeczkę luźniej. Ja lubię generalnie, o, to jest troszeczkę za luźno, bo się nam cały wysuwa, już nie, nie chce się zatrzymać, to jest za luźno. Teraz troszeczkę zwiększę. A, za dużo, bo zaraz za mocno. Między. O, jeszcze ciut. To jest. O, teraz ładnie nam. Jak ruszę, to trochę waga go opuszcza, ale zatrzymuje się. Ale jak delikatnie ruszę, to czuję, że ta nitka samoistnie zaczyna się wysuwać. Zobaczmy, jak teraz będzie ta wartość nam się zmieni. Bo nigdy nawet nie próbowałem. To jest moje tak wypracowane przez te dwadzieścia parę lat, jak się maszynami zajmuję. O, dużo się nie pomyliłem. Pociągnę jeszcze bardziej. O, zmniejszyliśmy gdzieś do około stu trzydziestu.
No, czyli du- dużo mniej. Chodzi o to, żeby lepiej maszyna szyła bardzo delikatne tkaniny i nam nie ciągła, ale ta, to zazwyczaj tak jak jest teraz w zupełności wystarczy.